Specjalnie to jest ruina.
Ruina dlaczego?
Nie wiem.
Dlaczego ruina?
Jakiegoś domu.
Ruina domu.
Co?
O, jakie ja wysokie.
Czekaj, nagrywam.
A to moja.
To moje.
Dobra. Trochę? Dobra, zobaczymy, czy z tego w ogóle da się coś zbudować. Też?
Kilka drzewek jest moich. <laughs> Ile, Gaja, zrobiłeś drzewek? Bo ja 8.
Raz.
Czekaj. Raz, dwa.
To jest moje.
To jest moje. Nie, twoje.
Moje to.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem drzewek. No, 8.
Dobrze.
Ja 7.
Wiesz, co zrobiłem?
Ja 8.
To było takie, taka jest wystawa, te Lego można było budować. To zrobiłem tak.
Mi się podoba to moje.
Dwa drzewa i taki domek.
Fajne Ferrari. Daniu, jak ci się podoba?
Fabryka Wedel.
To jest właśnie fabryka Wedla. Czekolady.
Czekolady, da, dupa czekolady.
A tu pijalnia czekolady.